Witam po dłuższej przerwie. Z braku właśnie czasu. Dzisiaj spróbujemy odpalić maszynę. Tutaj już jest założony, założone sprzęgło kłowe. Takie będzie, tu będzie gumka. O, tu jest, tu jest guma. O, takie coś. Ale to założymy później, pokażę wam pompę. No a pompa jest tu. I odpalimy dzisiaj rozruszniczkiem. Nie będziemy ciągnąć na linki, tylko yy, przez akumulator. Także tu się nic nie zmieniło. Wszystko jest tu po staremu. Wpadła tylko pompa. No i co? No akumulatorek. O, dźwignia gazu na linkę. Sprzęgiełko. Tu jeszcze muszę dorobić blachy. Kwadratowa. I kawałek rurki. Tu też będzie kwadratowa pod, pod, pod właśnie pompę. Tu idzie takie coś. Guma. Mam nadzieję, że te kabelki nie będą przeszkadzać. Pokażę wam, ile tu kuźwa miejsca jest. Ciężkie to kuźwa trochę. Nie jest lekka ta pompka, chociaż mała. Kuźwa, ciulowo się to bierze, ale spróbujemy. O, o tutaj będzie zamontowana. Do, mam nadzieję, że się zmieści tam na przewody. Tu będzie ssący. Z drugiej strony będzie z drugiej strony będzie wysokociśnieniowy. No to myślę, że się zmieści. Także tak będzie zamontowane. Będzie blacha jedna, na, na pompie będzie druga i to będzie rurą zespawane. Także sprzęgło sobie będzie chodzić w tym. Nie no, mam nadzieję, że to się kuźwa pomieści. Wszystko. Nie no, chyba się zmieści. Hmm.
Nie, no tak. No także tak to wygląda. Ciężkie to jak piernik. O kuź. Tu będzie wlot, a tu już będzie kuźwa ciśnienie z tej strony. Pompa jest tandemowa. Także myślę, myślę, do jazdy będzie ta, bo to jest większa. To ma jakieś piętnaście, może piętnaście litrów chyba wydajności, a ta dziewięć bodajże. Tak, dziewięć. Ta ma piętnaście, ta ma dziewięć. I tu będzie napęd, hydraulika jazdy, a tą albo hydraulika i orbitrol. Podzielę to dzielnikiem, albo no zobaczymy, jak to wyjdzie. A tu będzie hydraulika, także podnoszenie, podnoszenie, opuszczanie. A i jeszcze jest ten kuźwa skręt, orbitrol, nie, no to może, może właśnie zobaczymy, jak, jak to wyjdzie. Albo podzielę z tej jeszcze do jazdy, do jazdy i do orbitrola, a tu druga będzie sama, tylko będzie sama hydraulika, podnoszenie, podnoszenie, opuszczanie. No, także tu się nic nie zmieniło, to samo. Silniczek, tak, spróbujmy go odpalić. Eee, także tak, mm, tu jest stacyjeczka, bach. I tak, tu jest sanie i kranik. Nie ma dużo paliwa, ale myślę, że, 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 że odpalimy jeszcze. O kuźwa, kapie. Coś tam jeszcze jest. Spróbujemy.
<coughs> No. Także tak, ssanie włączone. Ssanie włączone, rozrusznik i palimy. Uwaga. No i odpalił. A gumki kuźwa nikt nie ściągnął. Dobra, palimy jeszcze raz. Jest jeszcze zimny.
Także chodzi jak malowany. No, także w następnym odcinku może już zamontujemy tę pompę. A, mówiłem o tej gumce, bo to jest takie, o, coś takiego. I tu wchodzi ząbki też za, zachodzą i no, także w następnym odcinku może już yy, będzie zamontowana pompa. Także na razie. Dzięki.